Cześć, witam wszystkich. No i kolejny tydzień z Hudsonem na warsztacie przyniósł dość dobre rezultaty. Udało się nałożyć kalkomanię, a zatem teraz przedstawię Wam pokrótce, jak proces nanoszenia tychże kalkomanii wyglądał. No i oczywiście zapraszam na relację z tego nakładania kalkomanii bardzo serdecznie. No dobrze, oto zatem nakładamy kalkomanię. I oczywiście przebiegło to, oczywiście czy nie oczywiście, przebiegło to z grubsza tak, jak przebiega no zawsze nakładanie kalkomanii u mnie, czyli po prostu tutaj nałożyłem kalki bezpośrednio, właściwie czasem tylko się wspomagając Tamiya Macfit, tym zwykłym, i potem od góry jeszcze potraktowałem je Tamiya Macfit Super Strong. No i właściwie to tyle. Kalkomanie są zabezpieczone lakierem, więc używałem śmiało skalpela, jak to zwykle czynię. Wiem, że może nie powinienem, niektórzy radzą wykałaczkę, aby jej używać, ale jednak mi wygodniej pracuje się w taki sposób, choć oczywiście wymaga to ogromnej uwagi i wielkiej ostrożności, no i zabezpieczenia kalkomanii wcześniej, wiadomo. No to cóż, oglądajcie teraz nanoszenie kalkomanii. Tak, uprzedzając ewentualne pytania, tą spodnią część kadłuba trochę poprawiłem. Nie jest idealna, ale jest trochę lepiej. No, mniejsza z tym, przejdźmy dalej do głównego tematu, czyli kalek. No, muszę przyznać, że one są naprawdę w miarę dobre. Zdarzały się mi przypadki, że coś tam może zaczęło się minimalnie rozpadać, ale nigdzie nie miało to miejsca w przypadku kalkomanii tych takich najbardziej, że tak powiem, krytycznych. Wszystko się udało ostatecznie nanieść jak trzeba na model.
W przypadku tych oznaczeń, które są na statecznikach, trzeba bardzo uważać, żeby wszystko było naprawdę tak w miarę równo. Także tak to wygląda. Tutaj ważne jest upewnienie się, żeby wiedzieć, jak w samolocie, który sklejamy, były te pasy, właściwie ten element oznaczenia namalowane, żeby no, nie zrobić tego tak jak nie trzeba. I tu ostatni element, czyli maskowanie właściwie wcześniej nałożonego białego elementu. To są te kalkomanie, które są dorabiane i one właśnie musiały być złożone z dwóch. Tutaj właśnie dobrze widać różnicę koloru. No, ten szary wyszedł ostatecznie taki dość mocno ciemny. Myślę, że gdyby był jaśniejszy, to byłoby lepiej. No ale nie wygląda to źle. Myślę, że ostateczny efekt jest całkiem przyzwoity. No i kolor też jakoś, myślę, ujdzie, że tak powiem. Ważne jest tutaj oczywiście, niezwykle ważne jest to, żeby wszystko dobrze się zgrało ze sobą, żeby te kalkomanie były idealnie na sobie.
No i tutaj macie pewną ilość zdjęć, no i potem oczywiście będzie moje podsumowanie odcinka. No i to jest wszystko na dzisiaj. W kolejnym odcinku planuję tego Hudsona wreszcie skończyć. No i mam nadzieję, że będzie to szczęśliwe zakończenie tegoż modelu. No to cóż, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. No i cóż, mam nadzieję, do zobaczenia w przyszłym, chyba finałowym dla tej budowy odcinku. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!